I siemanko bąbelki, witam was mordeczki. Kolejny dzień, <laughs> kolejna bitewka. Dziś bitewka na mapie Miasto Ciemności, czyli Himmelsdorf z latarniami. Dobrze, moi drodzy, sponsorem dzisiejszej bitewki jest kolega Szczupaczek. Pozdrawiamy serdecznie. Kondona. <laughs> Żartuję. Dobrze, kolega Szczupaczek zagra nam dzisiaj tutaj bitkę na pojeździe dziewiątego tieru, a mianowicie czołg ciężki Mäuschen, czyli mniejsza wersja Mausa. Bardzo pancerna dziewiątka. No, ja osobiście jeszcze nie robiłem tej linii, ale będę musiał w końcu zrobić, no bo jest duży problem i nie wiem, czy te czołgi Mäuschen i Maus nie dostały czasem jakiegoś buffa, ale tego nie jestem pewien, więc nie będę tutaj kłamał. No ale dobrze, przejdźmy do parametrów. Mianowicie tak, yy, wygląda to w taki sposób, że pancerz dolny, w sensie kadłub, z przodu ma dwieście pancerza, boki to jest sto pięćdziesiąt pięć i tył sto trzydzieści pięć, tak więc naprawdę sporo jak na kadłub. Yy, dalej, moi drodzy, wieża z przodu dwieście czterdzieści, no ale właśnie, ktoś załaduje golda, powyżej dwustu sześćdziesięciu ma, nie powinien mieć żadnego problemu, żeby się w policzki wbijać. Yy, ale dobrze, boki sto sześćdziesiąt, no i tył sto pięćdziesiąt, tak więc równie wieża jest bardzo pancerna. Yy, opuszczanie działa na tym czołgu to jest osiem stopni, yy, podnoszenie to jest dwadzieścia pięć, yy, celność zero przecinek trzydzieści osiem i celuje dwa celuje dwa przecinek trzy sekundy. No i działko. Działko jest tu od E siedemdziesiąt pięć, czyli penetracji na podstawie na A P K u to jest dwieście czterdzieści sześć, a na goldzie trzysta jedenaście, czyli to klasyczne niemieckie działo sto dwadzieścia osiem milimetrów, czyli dwanaście przecinek osiem centymetra. <clears throat> Dobrze, kolega tutaj pojechał na przepych standardowo i sam blokuje, proszę zobaczyć, cztery czołgi jak na razie. Jest za nim tylko jeden ciężki czołg. Ten czołg jego, Mäuschen, szczupaczka, <laughs> przeładowuje niecałe dwanaście sekund, tam jedenaście osiemdziesiąt siedem, ale kolega jeździ tutaj na czekoladzie. Tak więc tak to wygląda. No i dobra, zobaczmy, zobaczmy. Chyba trochę szybciej niż E siedem pięć, tak mi się wydaje teraz. No i nie ma gdzie tutaj się wbić. <clears throat> No ale jedzie Japoniec, jest coraz bliżej. Dobra, pięknie tutaj kolega odbija. No i podjeżdża Japoniec, proszę bardzo, tutaj w weak spot z przodu bez żadnego problemu. Siadło. Cały czas tutaj bardzo ładnie wieża skontowana i zaraz będzie przebicie kolejne tutaj w weak spot. Tak, nawet nie trzeba było, nie trzeba było nic robić. Tutaj czołg wyjechał w taki sposób, że bez żadnego kolega tutaj mógł zrobić przebicie. Bez żadnego problemu mógł zrobić tutaj przebicie w tego Type'a. No i dobra, proszę bardzo, jest teraz tutaj Defender, ale on jest jakoś chyba skontowany. Dolna płyta niestety trafił tutaj w ziemię, znaczy w murek aktua-, a-, akurat w tym wypadku. <clears throat> No i dobrze, zobaczmy, co tutaj dalej się potoczy. Jest dwa jeden dla drużyny Szczupaczka i tym razem obiekt dostał w dolną płytę bez problemu. Dobra, no i atakuje. Decyduje się tutaj na atak. Yy, gąska, tak, przednie kółko jak najbardziej wchodzi. Oj, przepraszam. Dobrze. Rysiu, cichutko. Nic się nie stało przecież, Rysiu. Ryśka obudziłem. No dobra. Yy, kochani, co tutaj się właśnie wydarzyło? Zdjęta gąska i asysta wpadła tutaj na konto Szczupaczka. Niestety nie było tutaj przebicia w Defendera, za bardzo tutaj chciał kolega z autoataku. Znaczy przycelował, ale no niestety R N G nie sprzyjało, tak więc to sorki, nie było żadnego autoataku, było widać, że kolega celował. Tylko R N G niestety nie dopisało tutaj szczęściem. No i dobra, pompujemy dalej czołgi. I S zamiast się ruszyć, czy coś będzie stał, no to bez problemu tutaj będzie ta płyta. U, a jednak, a jednak problem nastąpił. Czyli nastąpiło odbicie. No i dobra, czy tu... O proszę. I wywiercone tutaj odbicie od I S A. I teraz tym razem tak jest. Już tym... Uuu, amoraczek! Uuu, hu, hu, hu. No to tutaj musiała być radość, jak najbardziej. <laughs> Oj tak, na pewno była. Dobra. Kolega Plutonowy pomaga tutaj wykończyć czołg. Pozdrawiamy oczywiście kolegę Plutonowego, który gra na bardzo zacnym czołgu A M X M cztery pięćdziesiąt jeden. Bardzo fajny, ciężki czołg, polecam serdecznie. Aktualnie kończę dziewiątkę. Jeszcze została mi tylko M K do wbicia na nim, ale naprawdę od dziewiątki ten czołg, dziewiątka, dyszka ponoć, dyszka jest nawet lepsza. Dużo ludzi mi tak mówiło, dużo dobrych graczy, ufam im, myślę, że tak jest. Raczej się oni nie mylą często. Dobrze, zobaczmy. I niestety za małe wyprzedzenie, nawet na goldzie pocisk nie poleciał tam, gdzie powinien, nie, nie było przebicia, niestety. Ale pięć tysięcy dwieście uszkodzeń, bardzo ładnie tutaj z-, w-, zablokowany przejazd na linii osiem dla wroga. Mm, tak więc no zadanie tutaj przez ten czołg zostało spełnione jak najbardziej w tej oto bitwie. <clears throat> Przez kolegę Szczupaczka. <laughs> Dobra, i Artka niestety nie było tyle szczęścia, żeby przylosowało. O, i dobra. Ściągnięty tutaj został obiekt siedemset pięć A. No i early.
Skubany pancerny early. Co tutaj zrobi nam? O, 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 widać. Dobra, bok wieży jak najbardziej, bez żadnego problemu w bok wieży. I już jest sześć tysięcy przekroczone. Na Mausienie. Kolega się tutaj odwrócił, znaczy przeciwnik się odwrócił, tak więc tutaj jest jak najbardziej... O, czyli tylko się władował. Dobra, pięknie, skończony tutaj. No i jest wygrana bitwa. sześć i pół tysiąca uszkodzeń. E, bardzo ładnie obroniona pozycja. No, jak na ten czołg to jest dla niego, myślę, że najlepsza mapa, <laughs> jaka może być tak naprawdę, żeby coś ugrać. No i co, serdeczne gratulacje, kolego. Zapraszam do kolejnych powtórek, do wysyłania twojej powtórki. No i nie tylko twojej. Mam nadzieję, że widzowie jak też mają. Wysyłajcie na mojego fanpage'a, na Discorda. No i co, trzymajcie ciepło, słyszymy się, widzimy jutro. Narka, cześć.